Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. Film ten stworzony jest we współpracy z bukmacherem Betclic. No i pamiętajcie, zakłady bukmacherskie są legalne w Polsce od osiemnastego roku życia i tylko i wyłącznie granie u legalnych bukmacherów jest zgodne z prawem. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon, choćby tak, taki sam jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Cracovią i Legią Warszawa. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej. Gramy dubla na rzuty rożne. Najpierw angielska Premier League, w której Aston Villa gra z Leicester. Stawiamy tutaj na over dziewięć i pół rzutów rożnych, ponieważ to są dwie mocno overowe pod tym względem drużyny, zwłaszcza Leicester to drużyna, która w każdym meczu wykonuje bardzo dużą ilość rzutów rożnych. Aston Villa na własnym stadionie nie powinna pozostać dłużna i również kilka z nich nabić, także moim zdaniem taka linia jest jak najbardziej do pokrycia. Drugi mecz to również rzuty rożne, również identyczna linia i stawiamy ją w meczu Ekstraklasy pomiędzy Zagłębiem Lubin i Lechem Poznań. Zagłębie Lubin na własnym stadionie zawsze kręci się w okolicy sześciu, siedmiu, nawet ośmiu rogów, z kolei Lech Poznań to zespół najbardziej ofensywny aktualnie w Polsce, strzelający najwięcej bramek i też wykonujący najwięcej rzutów rożnych. Przyjeżdżający w gości do Lubina jak najbardziej powinien pokryć linię rzutów rożnych.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Bardzo, ale to bardzo nam to pomaga w rozwoju. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.